Czy długość ma znaczenie? Większość ludzi siada do pisania tekstu na swoją stronę i myśli: muszę napisać dużo, żeby Google mnie doceniło. A potem wychodzi z tego tekst, który przypomina referat z liceum. Długi, ale nikt go nie chce czytać. Więc czy długość ma znaczenie? Odpowiedź brzmi tak, ma znaczenie. Ale nie dlatego, że Google promuje długie teksty, tylko dlatego, że długie artykuły częściej wygrywają. Dlaczego? Bo po prostu lepiej wyczerpują temat. To tak jak w rozmowie z klientem. Jeśli odpowiesz mu zdawkowo, ogólnikowo, to po prostu pójdzie do kogoś innego, kto mu lepiej to wytłumaczy. Ale jeśli dasz mu konkret, przykłady i realne rozwiązania, zaufa Ci i wróci. Dłuższe artykuły zawierają więcej słów, których ludzie po prostu szukają. Google widzi, że ktoś spędza na stronie internetowej więcej czasu i myśli: okej, ten tekst naprawdę pomaga. A to taki subtelny sygnał dla Google'a, że Twoja treść jest wartościowa. Długość jest więc ubocznym skutkiem jakości, a nie celem samym w sobie. To trochę jak z obiadem. Nie chodzi o to, żeby był ogromny, że nie da się go pomieścić, tylko żeby był sycący. Badania Backlinko pokazują, że artykuły z pierwszej strony wyników Google mają średnio 1447 słów, a według badań HubSpot najlepiej działają teksty w przedziale 2100-2400 słów. To tylko fragment filmu. Całość materiału możesz znaleźć na moim kanale YouTube Wojciech Dąbrowski. Link masz na górze w opisie profilu. A po więcej porad o skutecznym marketingu dla Twojego biznesu, koniecznie zaobserwuj ten profil.